No, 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 ta chroma do Lee Sina jest taka piękna. Tego największego smajtujemy oczywiście, żeby szybciej poszło. Bo Lee Sin to jest Broken Heroes. Jak większość w League of Legends czempionów. Ja na topa będę chyba chciał grać.
No.
Nice! Top mi sfedbladował, podoba mi się to. Ale zesmajtowałem tego buffa X D. Podoba mi się to. Ja już mam swój atak smoka, czyli Q X D. Patrzcie, jak on będzie leciał. Na tej teleportacji nowej X D po prostu. Ciekawe to jest.
Ej, jak się kończyło, to Eurowizja gdzieś zniknął.
Chłopak leci X D.
W sumie, poszedł.
Muszę chwilę poczekać, aż mi się zespałni krab, bo ja go chcę.
A.
Czy coś się spawni, no właśnie.
No, ale właśnie mi odpisał, że może coś jeszcze pograć. No way.
Tą Katarinę chcę zabić. Uda mi się to?
Yo.
Ignite. Zamordowałem ją zimną krwią.
Nie byłem, kurwa.
Jakby nie, jakbym nie sflashował, to bym mnie nie zabił chyba, ale jestem pewny.
Przegramy trek.
Ja na tą kamp... Na bot? Graj, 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 nie bój się, graj, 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 graj.
Kurwa. Stary, ja nie potrafię mocno. <laughs>
No kurwa, zabiłeś go idealnie, jak ja chciałem do niego się podciągnąć.
No, tak by było sobie.
Yeah, ale to zjebałeś tym Veigarem. A ja nie zabiję nawet, jak się tutaj przyciągnę, nieważne.
To odpalam T F T.
Nawet asysty nie dostałem, co za cham. Długo jest tu Q od Lee Sina. Jeszcze się maestrią. Pochwalę X D. Jakiś śmieszny ping mam.
W ogóle Trek wymyśliłeś tego opisa?
Mam sześćdziesiąt pingu, ciekawie. Ja tego smoka chcę zgarnąć.
Mhm.
Ja tego smoka, ty mówię, go nie oddam, przecież ona zamorduje wszystkich. Zapinguję, żeby mi ewentualnie przyszli pomóc, bo to jest Infernal.
Kurwa, jak mi się uda pierwsze dwie misje w T F T, to mam podwójne trzy.
I Węga z Infernalem będzie pojebany.
I te misje są zjebane. Jedna misja, ta misja kurwa sześć Akademii, sześć snajperów jest tak chujowa. Jest misja w T F T, że masz sfieldować sześć akademii lub sześć snajperów.
Dobra, mamy Infernala, jestem szczęśliwy, jeszcze szóstego levela mi brakuje. Postawiłbym sobie tu warda w takim fajnym miejscu. Zaraz krab podrodzi. Malphite się tam napierdala z tym Viego na topie X D.
No tak.
A teraz się wszyscy napierdalają, a ja nie mam im jak pomóc. My to nic nie zrobimy. Ja jeden na reda po szósty level swój. A już w ogóle Veigar na supporcie, myślałem, że to są A D carry X D.
I mam szósty level.
To nie lepiej położyć na biurku czy coś?
Mój wypragniony szósty level, a i tak z tym szóstym levelem nic nie zrobię. Choćbym chciał zrobić. Mogę to smajtować iść na bota fast.
No way.
Lekko przybabysituję tego bota, żeby ten Veigar był pożyteczny w tej grze. Oni tu mają jakąś wizję? Stuna? Trafisz stuna.
Nie no, niech ten Raf dzisiaj nie wraca do mnie. Jak wróci do mnie, to to pierdolę i instaluję, bo mi się nie chce myśleć dzisiaj o tym.
Jaki popierdolony flash chłopak dał, nie?
A, no i
Ale i tak zdechnę. Nie wiem, czy to było worth, ale mam dwa jeden, jest wyjebane. Chcę kupić Tiamat. Idę pod Eclipse'a. Od razu całego.
się zobaczy.
Idę na tego topa za chwilę.
Dobra.
Nie mam ulta, ale ma ważne. Nice. Nie ze mną te numery. X D. Nie jestem pewien, czy ona splashowała, czy nie. Ale chyba tak. Nice, Lissandra mi Katarinę, ora, podoba mi się to. Idę tu na kampa S.
Co ty mówisz?
Na bota bym wszedł, ja mam całego Eclipse'a już bardziej jeszcze nie, mam całą hydrę.
Ty gadasz?
Bo hydrę też mogę iść całą w sumie. Jakbyś ty zapała, ja mam ulta, się mogę pobawić jakoś śmiesznie, ciekawie.
A. Ciekawe, co ten first pick. O, ty, dobra, to całkiem Sigma Picket. Nie wiem, jumpa.
Pobawiłem się fajnie, a Draven sfyszował. Tak, to ja mogę grać. To mi się podobało. Idziemy na smoka, panie i panowie, ja mam smite'a. Kupię sobie tą hydrę jednak pod lifesteala na pierwszy item, bo to będzie O P. A potem sobie Eclipse'a kupię i to będzie totalnie O P. Nice. I właśnie Lissandra mi zamordowała Viego, podoba mi się to. I mi Katarina też zamordowała, mam free smoka. Ale łatwa gra.
No tak, wiem, ja już moją odkrył sobie.
Wracam się do bazy, bo mam tysiąc dziewięćset golda i mam całą hydrę w plecaku.
Garchompa.
Eclipse'a też mam. To nie, to ja chcę Eclipse'a, jak mam Eclipse'a całego, to ja chcę Eclipse'a. Eclipse mi więcej daje, a teraz będę hydrę budować.
Bo tej Jace jako Encounter to surely zwiastuje, że dostał Enterego.
A teraz będę hydrę budować. No raczej G G to już jest siedem jeden. Jak ta Lissandra solo zrobiła dwóch, to raczej G G.
Nigdy w życiu.
Co mnie pingujesz tym Veigarem? Ja zrobiłem smoka, ja nie mam czego szukać w dolnej mapie.
Uuu. Jednak nie wziął Garchompa. Ten wziął Valianta, ciekawe. Primarina! A. Fair.
Good job.
No.
Tak, to ja mogę grać. Podobało mi się to.
Ktoś.
Też nie wiem, jak mam.
A to jest Viego. I cały team X D. Ona nawet zultować nie zdążyła. Ciekawie. Mam pięć jeden, potrzebuję jeszcze hydrę pod lifesteala, to już mi daje, nie, to mi nie daje lifesteala. Kiedyś Hydra chyba dawała lifesteala, znaczy nie Hydra, tylko Eclipse, ale oni to chyba zmienili, nie wiem.
Piwnica z sotni Vegolar?
Kojarzy mi się, że dawało lifesteala.
Tak z bez żadnych powodów? Ja gram Urgota jak coś Tyrek.
To teraz tą Hydrę nawet trzeba budować. Ona jest free killem.
<laughs> Mam Akademii Trisa.
A jednak nie jest.
Nie, nie dostałem emblemu.
Ja na tym bocie kurwa nic nie zrobię. Zrobię na pewno, co? Ała! Ty kurwa, jakieś zazestunuję.
Ja potrzebuję szybko Tristana.
Na tej Morganie zajebanej. Kaj, żeście się pochowali wszyscy. Ja też to od Morgany wszystko spierdolił i ten to, że dostałem slash ekranu.
Czy to grało to Grałem.
Jakby nie ten lag ekranu, to bym coś zabił.
Też ma kolektora, ale ja mam kolektora z Summoning.
Dobra, wracam się do bazy. Eclipse'a całego nie mam, ale przynajmniej lifesteala będę miał. Z wampiryka. Z wampiryka, Longsworda sobie kupię. Idę na Blue Buffa. To będzie chyba free win, coś tak czuję.
Okej.
Ile mój ult bije? sześćset czterdzieści trzy bije.
Okej.
Damage'u. Na wykastowaniu. Broken.
Mhm. Ja... Pitałem, zawiodłem się na tobie troszkę. Bo przed chwilą Tyrek mi coś mówił, że słyszał, że podobno chcieli brać Garchompa. I nagle widzę, że wziąłeś jakiegoś kurwa Arion Valianta. Zawiodłem się. I mean, nie skłamał, ale Garchomp jest fajniejszy.
Nice.
Karton jest tak dobrym modem, ja pierdolę.
To było piękne, podobało mi się to jak chuj. Herolda sobie zrobię, mam smoka za na spalnie, wolę smoka.
Ile fajnych setów, kostki, bandy, tiki,
Wolę smoka zgarnąć. Tym bardziej, że to jest Mountain Drake.
bulki.
Wolę smoka zgarnąć. Wolę smoka zgarnąć, smok jest lepszy. Nie wiem, gdzie jest Viego, ale mam w niego wyjebane lekko.
A jak chcesz Lorisa?
Tylko zapinguję, że potrzebuję pomocy. Nie mam wala, bo bym sobie to postawił. Ja mam smajta. Dobra, Draven nie żyje. Ale nie wiem, gdzie jest ten Viego. Dobra, wiem, gdzie jest Viego.
Ja nie wiem. Może być ciężej.
Ale Viego tak łatwo chyba nie umrze. Albo umrze? Ta Lissandra jest popierdolona.
To jest kefir. To jest kefir.
Ja przynajmniej dobrze czas kupuję. Ja biję tysiąc dwieście true damage'u.
To jest coś tam Guzzlers. No jakiś random. Chyba była... Kurwa.
Jak tu jej nie trafiło, the fuck?
Zajebałem pingwiński.
X D.
Draft orderem to to jest. W sensie, nie wiem, o czym mówisz, ale to, co jest przy piątce, to jest draft order.
My chcemy ten, y, rozwalić ten turret. Najłatwiej w ten sposób, żeby się nie mogła ruszyć. To jest największa kontra na Katarinę. Wystarczy ją podrzucić jakkolwiek, żeby się ruszać nie mogła. I ona jest w czarnej dupie.
Mogę niby wtedy wejść w poziom, żeby mieć killstreak nadal? Ale to nie zrobiłem, całkiem zjebałem.
Masz ulta tym Malphitem?
I guess teraz wbiję sobie poziom, bo why not?
Trafiłem. Ale nic mi to nie daje, że trafiłem. Idę na tego, na Herolda.
Nie wiem.
Idę na Herolda, na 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 na.
Też ona, ale
A chuja, Herold zabity.
też o tym pomyślałem.
To idę mu kampa zajebać, może przy okazji go zabiję.
<laughs> Jak to widziałem. A nie wiem, ja kliknąłem na przykład tych tensów za trzynaście punktów.
On ma jeden item, półtora, ja w sumie też mam półtora itema, ale ja mam siedem killi, on ma dwa.
Gdzie byłem czwarty i mogłem sobie brać najwyższy tier. Znaczy, no jestem w innej, ale jakby na- nadal miałem dostępne wyższe rzeczy, nie? Po prostu stwierdziłem, że mam ochotę tym zagrać i nie chcę tego stracić przypadkiem potem. Mimo że raczej nikt by tego nie zajebał, ale stwierdziłem, że chuj. Że wolę zbudować team dookoła tego, aniżeli to włożyć w jakiś ducha.
Dobranoc. Łatwa gra. Wracam się do bazy, bo mam dwa tysiące golda ponad w plecaku. Łatwe pieniądze tak zwane. Black Cleavera potrzebuję zbudować, bo mi ta gra poleca.
Wiesz, jak te działki ten musisz sobie myśleć, nie?
Ja tak zbuduję.
Jak masz tego twojego warianta, to sobie myślisz, że stoisz z wariantem na polu, napierdalasz w przeciwnika i czym on switchuje warianta, żeby przeżyć.
Miałem już dwa itemy, jak będę mieć Black Cleavera, to będę lekko nieśmiertelny na tym Lee Sinie. Tym bardziej, że mam runy pod Conquerora. Dlaczego mi zajebałeś kampa w dżungli? Jak się z tym czuję, że mi zapierdalasz kampa w dżungli?
I potem sobie myślisz, co musisz wziąć, żeby zabiło to coś, co żyje warianta. Albo myślisz w drugą stronę, co boli warianta i bierzesz coś,
No nie ma tak łatwo. Zajebał mi kampa. O ty chamie. Mój gold.
co tą słabość kontruje. Wątpię. A, okej. Kurwa, już? Rillaboom Sneasler, umyj się, Remek. Ja pierdolę.
O ty kurwa, nie masz shutdowna, nie opłaca mi się się flashować. Nie umiem cię wyczuć, nieważne.
No jak chcesz mieć farkuszów wpisane, jak jest.
My tak zdominowaliśmy tę mapę, że oni tutaj nigdzie się już poruszyć nie mogą. Nawet pod własną wieżą nie są kurwa bezpieczni. Tak Katarina sflashowała jakby coś.
Jak myślisz, jaki jest najlepszy z Locketem set Urgota? Bo Locket jest podobno im generalnie dobry, ale... Interventing.
Nie, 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 spierdalać, to my się tu nie chcemy bić.
I serduszko tak. Okay.
To jest takie intowanie, nie? To jest takie marnowanie czasu, to co my teraz tutaj robimy. Za daleko niego jestem. Zabiłbym go z palcem w dupie.
Wiesz, że jak ktoś tam z kolektorem zebrała jednego killa ze składa?
Okej, przesadziłem. Nie możemy fidować tej Kayle.
Zakładałem, że kolektor jej pomaga.
Bo...
Nie możemy tej Kayle feedować, bo jak ona się nafiduje, to jest przegrana gra.
Fiora jest spoko do Valianta.
Wyjebałem się i chyba przegrałem se Soula. Chociaż ta Lissandra puszuje, to może nie przegrałem Soula.
Jak jest pięć brązowych, to jest ilość, mogę to wziąć.
Starał się chłopak, zrobił co mógł. Ja idę po... My chcemy tego Soula mieć. Mieć Mountain Soula. Ten Malphite będzie nieśmiertelny. Przecież ten Viego ma wyjebane w tego smoka.
Jak coś mi ten, ty wiesz, ile mono draftujemy? Okay. W ogóle ja przed chwilą byłem sprawdzić, jak tery działają, bo szczerze nie wiedziałem. No tak, teraz już wiem, ale no.
Ja nie intując idę zrobić sobie smoka.
Po tym jak Shitsu piknęła terę, to stwierdziłem, że w sumie wypadałoby to się doinformować. Nie, jak działa, że jakie są zasady w drafcie. No to mi piknę.
Okej. Zabiłem smoka i wyjebałem Morganę w powietrze. Tyle zrobiłem dobrego na tej planecie.
Chcesz T F A?
Ale mamy Soula przynajmniej.
No o kim mówisz teraz? A, no to prawda.
Nice. Jeden za jeden przynajmniej się wyjeba.
Ej, nie, mi to brzmi całkiem ogniście, szczerze. Weź znajdź Switcha, kurwa, ge gameplay. Mm. W sensie, jest o tyle fajnie, że nie wiem, czy może mieć terę, jeśli może, to brzmi lepiej.
Nice.
Ja to mogłem z nim przegrać, on w sumie ma trzy itemy.
Dobra.
Ja jeszcze nie mam trzeciego itemu.
Proszę miecz.
Jakbym miał Black Cleavera, to bym ja na pewno nie zabił.
O. Ale szczerze, z tych wymienionych opcji mi się chyba najbardziej podoba kurwa z koniem.
Nice, free win. Jak mi się podobają takie gry.
W sensie Spectrierem. Dosłownie kurwa znajdź switcha gameplay.
Darmowa wygrana to jest najlepsze, co może być po prostu.
I guess, ale no jakby nie wiem. Mi się to wydaje potężnie ofensywne. Jakby w sumie nie wiem, czy jest lepszy niszczy ściany kurwa Spectriera niż Valiant.
G G, piękna gra. Lissandra mi osiemnaście killi zajebała.